Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
Ja nie mam tego warkocza jako góralka, ale koń ma. Na wszelki wypadek. Kasia ładnie. Tak.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie Spojrzałeś
To już niedaleko jest kościół, nie?
No to gdzieś po
To jeszcze jakieś sześćset metrów.
Msza święta oświęcona.
Biją syćkie dzwony od samego rania. Ej, se przychodzi do nos matuchna.
Wyznawco wiele
Zaszczyt nie mam, że tak zacnego gościa nasze parafialne progi się doczekały. Okazja ku temu też się sposobno nadarzyła. Bierzmowanie poświęcenie skromnych sztandarów, a i pięćdziesiąt roków temu nasza parafia kamień węgielny pod kościół święciła.
Choć moje serduszko jest małe, wierzcie mi, miłością jest duże. Dziś wam księdze kardynale wręczam te skromne róże. Niech se to będzie symbol naszej wielkiej wdzięczności. Zaście u goroli w Rogoźniku zachcieli dziś gościć.
Czy sobie pomoże? Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo dziękuję za tak uroczyste i serdeczne przywitanie. Już tam na początku miejscowości. Wyjechali z banderią, ze śpiewem, z muzyką. To się rzadko zdarza. To jeszcze tu można spotkać. Ale w tym się wyraża wielkie wasze przywiązanie do Kościoła, do biskupa, do waszych przekonań wiary Jezusa Chrystusa, który jest naszym Panem. Witając biskupa, niejako oddajecie cześć i szacunek Jezusowi Chrystusowi obecnemu wśród nas. Dziękuję bardzo za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Nie wszyscy mogą znaleźć miejsce w kościele, większość pozostała na zewnątrz. Dziękuję Wam za te piękne stroje. To też jest wyraz waszej duszy. Waszej duszy pięknej, bogatej, obdarowanej wieloma talentami. Mogliśmy się przekonać, słuchając tych przemówień. Tej Gosi, która mówiła, mała jestem, ale wielka jest we mnie miłość. Czyli jest wielką miłością. Jeden chłopczyk, także i przedstawiciele wypowiedzieli wielką treść. Właściwie te dwa przemówienia mogłyby zastąpić homilię, przemówienie, pełne treści, ważnej treści. Treści związanej z dzisiejszą uroczystością, z bierzmowaniem, ale te, także treści, które są takie ważne dzisiaj w życiu społeczeństw. Rogoźnikiem byłem związany od lat chłopięcych. Miałem tu przyjaciół, razem chodziliśmy do liceum w Nowym Targu. Przyjeżdżałem tutaj. Dzisiaj nie widzę mojego kolegi księdza Kudarego, ale inni byli. I pamiętam Rogoźnik z dawnych czasów i dziś. Wasza mozolna praca, wytrwała praca, a także te różne wyjazdy przyczyniły się do wielkiego rozwoju, do większego dobrobytu, polepszenia, polepszeniu sobie życia. Ale przy tym pamiętajcie o tym, o czym mówił właśnie przedstawiciel, żeby nie zgubić tej właściwej orientacji, orient-, nie zapomnieć o Panu Bogu, I żeby rodziny tutaj na Podhalu, tak jak były dotąd, były nadal mocne, zjednoczone, żeby nie było rozejść, rozwodów, innych plag i uzależnień.
Kardynale, że w naszych pacierzach będziemy o Tobie pamiętać, bo bardzo Cię kochamy.